Z nami Andrzej Sołdra na kilkadziesiąt już w zasadzie godzin przed galą Chwila Prawdy, Polsat Boxing Night. To już w sobotę. Pierwszy raz z tego co kojarzę będziesz uczestniczył w treningu otwartym przed tak dużą imprezą. Jakiś dodatkowy dreszczyk emocji się u ciebie pojawia?
Nie, szczerze to mi się nie chciało tutaj jechać, no to. No.
Tak krótko, ale generalnie czujesz już w powietrzu, że to się zbliża?
No zbliża się, na pewno się zbliża, tak, wiadomo, ale jakoś jeszcze, jeszcze powiem szczerze, że jeszcze nie myślę nawet o walce i... I tyle, no mówię, nawet mi się nie chciało jechać tu specjalnie, kurczę, dzisiaj na te sto, sto kilometrów pokonywać, żeby robić ten treningi medialne jakieś ten, jakoś wolę żyć sobie w cieniu, o.
Mhm. No ale w sobotę będziesz jednak na środku reflektorów, na środku ringu osiemnaście tysięcy. Jak sobie to wyobrażasz? W przeciwnym narożniku Dawid Kostecki, to jak to powinno pójść w twojej głowie?
Wiesz, nie wyobrażam sobie tego, jak, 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 jak będzie, jakie będzie odczucie między tam osiemnastoma tysiącami ludzi, czy coś takiego. No, układam sobie w głowie wszystko pozytywnie. Wychodzę do walki pewny swego, tak, ciężko trenowałem, kurczę, mnóstwo czasu poza domem, tak, bez rodziny, poświęciłem wszystko pod tą walkę. To dziwne, żebym teraz nie wychodził pewny siebie, tak, że tą walkę wygram, tak, wiadomo, że jest Dawid faworytem, ale powtórzę to jeszcze raz, to powiedział, że faworyt musi wygrać. Wychodzę i pewny swego, na pewno do tej walki.
Tak bez zdradzania konkretów, mm, jaki konkretnie masz plan? Dużo widzisz słabych punktów u Dawida?
Plan jest taki, żeby wygrać, a resztę zachowam dla siebie.
Czyli nie powiesz mi, czy to jest faktycznie taki zawodnik, tak dobry twoim zdaniem, jak o nim wszyscy mówią?
Wiesz, no mówić to wszystko można, tak? Yy, też mogę teraz mówić wszystko, tak? Na pewno go nie lekceważę, bo jest dobrym zawodnikiem, tak? No, nie ma się co oszukiwać, jest o wiele bardziej doświadczony niż ja. Ma te czterdzieści walk, nie oszukujmy się, ja mam dwanaście, tak? No ale znowu... Co, no wziąłem tą walkę, bo mówię, nie boję się wyzwań i co? Wychodzę i robię swoje.
Wiele osób mówi, że to będzie twoja najtrudniejsza walka życia, zatem będzie to forma życia. Na teraz czujesz to?
Mam nadzieję, że będzie forma życia. Czuć mam wszystko ósmego listopada. Na dzień dzisiejszy jest wszystko dobrze, no prawie bardzo dobrze, tak? Czuję się świetnie. Wszystko sobie tylko w głowie poukładać i, i będzie jazda.